Sprawdź wakacyjny obóz na CaseDrop.eu. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż 50 tysięcy złotych. Top 3 użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Siemano, z tej strony pRedator. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie z 9 skrzyneczkami złoty krąg. No i co, pierwszy link opisu zgarniecie sobie złoty 25. No i do tego wleciał oczywiście nowy evencik, w którym do wygrania macie 50 tysięcy złotych. No i ogólnie tutaj na pierwszy tydzień macie do wygrania kałaszka Aquamarine oraz AWP Hyperbestii, więc polecam brać udział. No i co, później tutaj za piłeczki mamy oczywiście karty z levelami. Już sobie tutaj odkryjemy te dalsze, dostajemy Umpika Plastic, MP7 w StatTraku, Negewa i w sumie Famasa w StatTraku. Zostało jeszcze tych piłeczek 1413, więc sobie polecimy jeszcze tutaj na zdrapki. Dostajemy 5-7, AWP Phobos, znowu 5-7, kolejny 5-7, 2000, no i w sumie nam nie starczy. No i w sumie przechodzimy sobie do skrzyneczki Złoty Krąg. 82 zł za jedno otwarcie. No i będziemy sobie w sumie dwa pojedyncze otwierać. Najlepszy skinek to tutaj Butterfly Damascus Steel. No i pierwszy skinek to Uspik. 301 zł, Uspik Orion. Ok, tylko że w Battle-Scardzie w StatTraku posypał, ok. Tutaj 220 zł na plus pierwsze otwarcie, bardzo fajnie posypało, lecimy dalej. Ok, teraz dostajemy P90. Zostało teraz niestety na minus 14. Szkoda, w sumie lecimy dalej. Ok, no szkoda, że nie to nawajka, ale dostajemy kałaszka. Red Lamina 97 zł, ok, tutaj na plus, jak na razie tylko raz w sumie wyszliśmy na minus. Dwa razy wyszliśmy na plus, no jakby jakaś kostka poleciała, byłoby w sumie git. Dostajemy teraz Auga. Leaf Lock. O 5,28, tutaj niestety na minus 75 zł. No ale jakby w sumie taka nawajka poleciała Ultrafiolet, to byłoby w sumie dobrze. Dobra, dostajemy AWP Redline. Dość ładny stan, 189 zł, ok. No skrzyneczka sypie profitem, sypie profitem, nie powiem. Zobaczymy, co dalej jeszcze uda nam się wyciągnąć. Dobra, tutaj będzie na pewno na minus, bo to jest ten AUG. Bo te 5,28 i to jeszcze w Battle-Scarcie. No jeszcze w sumie niedużo skrzyneczek nam zostało, ale i tak fajnie sypie skrzyneczka. Okej, no znowu blisko tej nawajki, ale 5-7 Hyper Bestia. 119 zł w stanie Battle-Scarta w StatTraku. Okej.
Okej, znowu mamy tego spika, to jest ten sam dok, okej, to jest ten sam. Znowu 3 stówki ze skrzyneczki za niecałą stówkę. Więc opłaca się, opłaca się, lecimy dalej. Dobra, tutaj niestety ten auk, no tak w sumie raz odda, raz nie. A jak już odda, to porządnie, 53 zł nam jeszcze zostało, więc już nam w sumie na żadną skrzyneczkę nie starczy. Ale za to sobie walniemy na przykład dwie skrzyneczki kompasa. 45,80. Może i tutaj fajnie posypie. No nie, niestety nie. Beretki, MP9 Little Position. 2,20, ok. No i w sumie przechodzimy już sobie na upgrader. Zaznaczymy sobie tutaj od najdroższych. No i tak, najtańsze skinki. Lecimy sobie raz 10. Kałaszek Safety Met, pamiątka, strona lewa. Dobra, to już niestety w sumie nie doleci, więc szkoda. A to w sumie 10%, to nie ma się co dziwić. No i te skinki już sobie będziemy upgrade'ować. Razy 2. AWP No Noir, Sunwell Warn, prawa strona zostawiamy. Coś nam tutaj zladży trochę ten upgrader. Ale miejmy nadzieję, że w sumie zaraz to się ogarnie. Ok, polećmy teraz na nawajkę, strona lewa. Ok, chyba siedzi, 171 zł. A w sumie teraz trochę na kostki spadły na tych wszystkich stronach, ale to jest w sumie nawajka Scorehead. Dobra, polećmy 5-7, może Hyperbestia razy 5. Falcon Knife Marble Fade. A w sumie zrolujmy sobie na lewo. Siedzi. No nie, dobra, szkoda, że się nie zatrzymało. Dobra, na początku odcineczka mieliśmy jakieś 790 zł, mamy 964, ok. Kostkę może jeszcze bym zaryzykował na kałaszka Case Hardened StatTraku, tym razem prawa strona. Ok, to ma potencjał. Dobra, siedzi, pokczem totalny, 750 zł ze 170. W sumie jesteśmy za rebasami. Dobra, 1500 zł z 790 zł. Jeszcze AWP Redline sobie zupgrade'ujemy razy 2. Co tu takiego ciekawego jest? Może jakiś Handwraps Arboreal. Prawa strona, no jeszcze jak to siądzie, to już będzie pokczem totalny. Leci, no dobra, nie doleciało, ale tak czy siak w sumie jesteśmy na plus. 790 zł. Wyciągnęliśmy 1353. Także myślę, że odcineczek się podobał. No i co, do następnego, siemano.